Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Kolejne przeszkody. Kolejne przeszkody na drodze. Nie no, lipa. Dosłownie. Nie ma szans. Kurde. Mać. Nic, trzeba chyba wychodzić. Most kolejowy w Strumieniu. Wisła. I jakiś rów melioracyjny pełen ścieków. Oczywiście jestem powyżej zbiornika Goczałkowickiego, tak zwanego zbiornika wody pitnej. Śmiechu warte. A już myślałem, że to Wisła, ale Wisła tutaj płynie z drugiej strony. Ale mnie tu ściąga coś silny prąd. pięć kilometrów za strumieniem. Poranek. Ranek panek, ale próg następny. Progów jest masa. To jest koniec Skoszowa. Dopiero się zaczynają schody. Trzeba wyciągać i przenosić. Co? Ryzyk, ryzykant ze mnie. Prawda? Ech. Kurde. Jeszcze wiosło źle. Lipa i utkwiłem.
Do miejscowości Wisła jeszcze pięć kilometrów. Wody coraz mniej. Minąłem, przeniosłem śluzę jakąś taką na początku Wisły. Ciężko. No. Coraz większy prąd. No co?